Muzyczną ucztą Warmińsko-Mazurskiego Kwartetu Smyczkowego rozpoczęły się 110. urodziny Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego w Olsztynku. W salonie wystawowym dyrektor Ewa Wrochna przywitała licznie przybyłych gości. Wśród nich 14 czerwca znaleźli się samorządowcy, przedsiębiorcy oraz przedstawiciele wielu instytucji, organizacji i urzędów z regionu. Przyjechało również 25 delegacji z muzeów skansenowskich z regionu, kraju i zagranicy. W tym znakomitym gronie dyrektor opowiedziała o ostatnich 10 latach działalności muzeum.
Przez ostatnie 10 lat pracowaliśmy ciężko i intensywnie, aby sprostać zobowiązaniu, które podjęliśmy 10 lat temu, że 100 lat muzeum zobowiązuje. Kiedy tak myślę o priorytetach ostatniego dziesięciolecia, to na myśl przychodzi mi przede wszystkim poprawa infrastruktury muzeum, poprawa otwartości muzeum na osoby ze szczególnymi potrzebami, kompleksowe remonty wielu obiektów architektury, przede wszystkim muzealnych wiatraków i utrwalenie marki muzeum jako jednej z atrakcji na turystycznej mapie regionu i kraju.
Goście obejrzeli film streszczający ostatnie dziesięciolecie. Podsumował on wysiłek pracowników włożony w świetność dzisiejszego skansenu. Nic jednak nie wydarzyłoby się bez pieniędzy. Te pracownicy pozyskiwali ze środków unijnych, samorządowych oraz własnej działalności muzeum. Efekty tych działań docenili samorządowcy. Zgodnie uznali Muzeum Budownictwa Ludowego perłą kultury regionu, która jest w czołówce obecnych trendów muzealnictwa.
Cieszę się, że w ostatnim dziesięcioleciu widać znaczne zaangażowanie, postęp w inwestycjach, w zdobywaniu pieniędzy zewnętrznych. Myślę, że jest to też duże wyzwanie dla samorządu województwa, bo mając taką perłę, musimy ją dobrze zabezpieczać w środki finansowe, żeby jeszcze większy potencjał rozwoju i promocji regionu następował.
Powtarzam to jak mantrę, ale to mi w duszy gra, że środki finansowe publiczne przeznaczone na kulturę to najlepiej zainwestowane środki publiczne.
Ja mam pełen podziw dla pani dyrektor Ewy Wrochny na tym, co czyni razem ze swoim zespołem, bo to czynnik ludzki przede wszystkim jest najważniejszy. Jeśli ktoś dba, to nawet nie wiadomo, z czego potrafi to cudo zrobić. Jeśli ktoś nie stara się, to i nic z tego nie wychodzi. Ewa jest doskonałym menadżerem, doskonałym dyrektorem i dlatego to muzeum jest tak doskonałe.
Warto odwiedzić Muzeum w Olsztynku. Bardzo dużo ciekawych eksponatów, ciekawych wydarzeń. Naprawdę rewelacyjny punkt na mapie turystycznej.
Wiele dobrych słów padło także z ust osób związanych z muzeum na co dzień. Burmistrz Olsztynka wskazał na duży potencjał, który potęguje właśnie współpraca lokalnych instytucji. Na jej dowód wręczył figurkę patrona Olsztynka świętego Piotra, by czuwał także nad olsztyneckim skansenem.
Olsztynek to skansen, a skansen to Olsztynek. Istniejemy razem, funkcjonujemy razem. Ja mam wrażenie, że skansen rozwinął się mocno w ostatnich latach. Dużo się dzieje, jest dużo fajnych wydarzeń, które przyciągają ludzi nie tylko z gminy, powiatu, nawet województwa, ale w ogóle z całej Polski. I to jest piękne, że mamy taką wyjątkową atrakcję, która pielęgnuje nasze dziedzictwo kulturowe, dziedzictwo kulturowe regionu.
Jubileusz 110-lecia muzeum był idealnym momentem na prezenty wszelakie. Marszałek województwa Gustaw Marek Brzezin nie poprzestał jednak na materialnym ich wymiarze. W imieniu samorządowców wręczył dyrektor skansenu Ewie Wrochnie odznakę honorową za zasługi dla województwa warmińsko-mazurskiego. To symbol, który wprost wskazuje na trud i serce włożone w dzisiejszą świetność muzeum.
Jest mi bardzo miło, ja przyjmuję tę odznakę również jako odznakę dla całego naszego zespołu muzealnego. Bez ludzi w muzeum nie byłoby po prostu tego wszystkiego, bez całego naszego zespołu.
Pani dyrektor, organizując spotkanie ludzi kultury, muzealników, zgodziła się z nimi, że jubileusz to także idealny moment na wyróżnienie osób zaangażowanych w jej rozwój. Dlatego też podczas uroczystości z rąk Zbigniewa Skuzy, prezesa Stowarzyszenia Muzeów na Wolnym Powietrzu, odznaczenie otrzymał Hubert Osadnik, pracownik skansenu sanockiego, badacz i regionalista.
Zasłużył na medal Gulgowskiego. Izydor Gulgowski jest naszym protoplastą muzeów skansenowskich w Polsce.
Kiedy pierwsza część jubileuszu dobiegała końca, końca nie miały upominki, uściski i życzenia.
Życzyłbym dalszej takiej intensywnej działalności, sięgania po pieniądze zewnętrzne.
Życzyłbym, żeby nasz budżet województwa warmińsko-mazurskiego nie był skromny dla tego muzeum i to jest bardzo ważne. I życzyłbym, żeby dalej pani dyrektor ciągnęła tę firmę tak, jak tylko potrafi najlepiej.
Jeśli będzie to szło w takim kierunku, w jakim idzie, będą realizowane kolejne projekty, to naprawdę muzeum będzie kwitło.
Życzę wszystkim pracownikom, łącznie z dyrekcją, wszelkiej pomyślności, wielkiej satysfakcji z dalszego rozwoju tego muzeum oraz spełnienia wszystkich marzeń w życiu zawodowym i osobistym.
Kolejnych sukcesów i osiągnięć, ale także takiej dobrej współpracy z miastem, z Olsztynkiem, bo myślę, że mamy tutaj duży potencjał do wykorzystania i będziemy w najbliższym czasie nad tym pracować.
Ewo. Piotr Szacki kiedyś napisał, że muzeum jest maszynerią do zapamiętywania przeszłości, a ty jesteś maszynistką tej maszynerii. I za to ci dziękujemy, że jesteś, bo to muzeum jest trudne, dlatego że w statucie to statut mówi, że to prezentuje Warmię, Mazury, Małą Litwę, Powiśle i tych, których przywieźli, i tych, których wywieźli, tych, którzy przyjechali, którzy wyjechali.
I ta cała dola niedola i ją zaprezentować, żeby było i radośnie, i pięknie, i poważnie, jest bardzo trudno. Gratulujemy Ci, jesteśmy z Tobą.
Szanowna Pani Dyrektor, Radom, Muzeum Wsi Radomskiej ma w sercu Olsztynek i tę placówkę, a Pani ma nas w sercu również, wiem o tym, z wielu względów. Ten zielony strój niech świadczy o tym, że serca nasze biją na zielono. Od Radomian, pracowników Muzeum Wsi Radomskiej, dla Pani i całego zespołu.
Przesłanie muzealnika to jest przekazanie obecnym i przyszłym pokoleniom tej historii prawdziwej, którą realizujecie wyśmienicie. Jesteśmy pełni podziwu. Gratulujemy.
Życzymy wszystkiego najlepszego pani dyrektor, całemu zespołowi, bo bez zespołu niewiele by się udało zrobić.
My w Lidzbarku Warmińskim bardzo lubimy myśleć i chwalić się głośno tym, że Lidzbark Warmiński jest najbardziej warmiński z warmińskości, jest to taka stolica historyczna Warmii, ale za każdym razem, Ewo, gdy przyjeżdżam do Twojego muzeum, to uczę się pokory i gratuluję Tobie i całej załowie tego, że pięknie oddajecie tą kulturę warmińską w tak fantastyczny sposób.
W imieniu słuchaczy Zarządu Uniwersytetu Trzeciego Wieku serdecznie Pani gratuluję, Pani i Pani pracownikom ogromnych sukcesów, jakie do tej pory osiągnęłyście. Życzymy dalszych. A jako mieszkanka Olsztynka chciałam powiedzieć, że jestem dumna, że moi goście mają gdzie podziwiać, oglądać, tylko na koniec mówią, no nie, to jest za mało, musimy tu jeszcze raz przyjechać.
110 lat to kawał historii. To ogromny fragment historii Olsztynka. A przez połowę tych lat Skansen współpracuje z Miejskim Domem Kultury i Miejski Dom Kultury przede wszystkim współpracuje ze Skansenem, z czego bardzo, bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że będziemy współpracować. Gratuluję wspaniałego jubileuszu.
Skansen jest jedną z najstarszych instytucji poza Strażą Pożarną w Olsztynku. A w związku z tym, jeśli tak piękny jubileusz, pani dyrektor, to i kwiaty muszą być wyjątkowe. W związku z tym na pani ręce dla wszystkich pracowników chciałbym przekazać owoc pracy roju pszczelego. To jest owoc pracy z kwiatów otaczających skansen. Życząc dużo, dużo zdrowia i dla pani dyrektor, i dla pracowników.
I właśnie w malowniczym skansenie odbyła się druga część 110-lecia muzeum, konkretnie w magazynie studyjnym kopii stajni Stołkin z gminy Korsze, który został zaadoptowany na magazyn muzealiów ruchomych z częścią ekspozycyjną, do której będą mogli wchodzić turyści. Pierwsi byli jubileuszowi goście.
Zazwyczaj turystów do magazynów muzealnych nie wpuszczamy, natomiast tutaj jedna z tych części została specjalnie wydzielona po to, żeby nasi goście muzealni mogli wejść i zobaczyć, w jaki sposób tak profesjonalnie przechowuje się muzealia.
A chętnych do odwiedzania skansenu w Olsztynku przybywa. Tylko w ostatnim dziesięcioleciu było ich 830 tysięcy. Rocznie to około 90 tysięcy osób. W roku 2023 Muzeum Budownictwa Ludowego celebruje swoje 110-lecie, więc na gości czeka jeszcze wiele atrakcji. Poza stałym kalendarzem będzie więcej malarstwa, fotografii, powstanie także publikacja dedykowana 110-leciu muzeum. Czekajcie także na koncerty i wieczory wspomnień, by przypadkiem te najpiękniejsze gdzieś nam nie uleciały.